Czytasz, jak przydaje, instynkt cię nie myli. Tak, to ona. Wiesz, dlaczego cię mdli i unosi tak, nie czułeś żadnej, więc pożądasz tego gładkiego języka. Wchodzi w ciebie od nowa, oblepia, rozpychając naskórek. Rośniesz i bez dotyku gotowy. Tęskniłeś, tęskniłeś. Zwinnie dobiera maskowanie, sprawdza, jak przereagujesz, lecz rozpoznasz jej mętną aurę, skręca się i wycofuje niespiesznie. Licz pętle i pamiętaj zawsze w oczy. Zawsze. Co wdane otwarcie nie wciąga na mroki, na błyski, na odkrywane. Kiedy pojawia się pierwsza własna supernowa, to w obkrętach trzeba zamykać, by widzieć, dociskać, aby powtórzyć. Bez wypatrywań, zacierając pięściami. W gwałtowności działań, nim zdąży się zliczyć, na chwilę pojaśnieją coraz bardziej, znikają przez jedno zbyt słabe, by mogły być gwiazdami na zbyt słabe. Zapewne umiałabym zważyć i na siły. Mówią, że wszystko można, jeśli dla niej. Ale nawet z największym trudem wyplute to zakłamywanie, kiedy w źrenicach toczy się czysta przegrana. Kroku nie może zrobić, warując na próżność, rozpuszczona od słowa. Wierzysz, że mogą być cudem doczekanym, gdy drży, krztusząc się płaczem. Jedyne, co chciałam ja, ciebie, naprawdę. A za nią echo powtarza. Przez dnie i noce na służbie będziesz mi nieustannie i nawet chwili nie dojdziesz, tylko czy jeszcze rozumiesz, gdzie stałem? Co wdane otwarcie nie wciąga na mroki, na błyski, na odkrywane. Kiedy pojawia się pierwsza własna supernowa, to w obkrętach, lecz trwa jedynie dopóki pod pięściami. Co w pięściach? To szybko uczy, nie można odpuszczać, by z mrokiem w rok nie przeszło tuż za błyskami. A przecież trzeba oślepień za dnia i w nocy ślepnięć, aby zrozumieć zależności, by w zamknięte umieć spojrzeć, a bez przeoczeń jasności w Jedno. Tak, potrzeba nocy, by docenić blaski i dnia, aby zrozumieć, dlaczego potrzebna jest ciemność, ciemność.